Idziemy oglądać tą M Z-kę piękną.
Idziemy obejrzeć.
Czemu ona ma czerwone siedzenie?
No, to jest taka, widzisz, taka bardzo ładna M Z-ka. Ładna maszyna, nie?
No.
Taka podobna do wuja Rafała, nie? Tylko ta już jest ładnie zrobiona.
A ta M Z po ile?
dwadzieścia trzy tysiące taka M Z. Ładna, nie, Wojtek?
No.
Ładne siedzenie. Nie, Wojtek?
A to jest y, tłok?
Jaki tłok? To jest ten amortyzator. A gdzie są? A gdzie jest, a gdzie jest gaźnik przy tym?
To jest tłok?
Gdzie jest gaźnik przy tym moto-, motorze?
Łatwizna.
Łatwizna, tutaj jest gaźnik.
Za, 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 za motor.
Idziemy, chodź.
To tak kliknij.
Co?
No bo ja mam rękawiczki. O.
Może być. Tak, tak. Wiesz, tylko ładnie pokazuj, nie?
O, tutaj są różne, różne części.
Różne części, ale wiesz co, daj tacie ten tele, ten tom. Bo ty za dużo machasz tą ręką.
Nie macham.
Machasz, machasz. Masz ładnie trzymać.
Tak?
No, będziesz umiał ładnie trzymać, czy nie?
To jest komar? No to jest jakiś komar?
Tak. To jest komar.
Tu są jakieś zabawki.
Dobra, no tacie, ja to weź.
A ja co mam robić?
Chodzić ze mną. Opowiadać. Coś fajnego. Jakie motorki tutaj.
O, jak tam ten taki mały motorek.
O, tego krosa, to ty jesteś za mały, wiesz?
Chyba za duży.
O, zobacz, tutaj jakie ładne kaski są, chodź.
Ale pasuje ci na głowę?
Idziemy. O, patrz, jakie tutaj są ładne kaski, widzisz?
Ja bym chciał tamten z ogniem.
<laughs> No. Elegancki. Zobacz, tutaj jakie są fajne silniki, ładne.
To jest ten yy, Simpson? To jest Simpson?
No jaki Simpson? To jest komar, Wojtek.
No ale ja się mylę. No bo za dużo motorów.
Tak, zobacz, jaki ładny komar za dwa dziewięćset. Zielony.
Dwa tysiące bym mógł.
Pokaż mi tutaj przy tym komarze, gdzie jest ten, gdzie jest gaźnik. Przy tym komarze.
No tu.
Bardzo dobrze. A zbiornik paliwa?
Elegancko. To idziemy dalej.
Tam M Z stoi?
Nie, to jest C Z, Wojtek.
C Z prawie jak M Z.
C Z. Chodź tutaj i...
Pamiętasz, jak tu wtedy ten Batman był?
Pamiętam, jak był ten Batman, pamiętam.
Szkoda, że go teraz nie ma.
Tutaj widzisz, mamy zarejestrowanego Simsona.
O, jest jakaś kiełbacha.
Zobacz, widzisz? Z pięćdziesiątego dziewiątego roku. Tu już jest ładnie odmalowany.
No.
A to jest jego oryginalny kolor, nie? Tu jeszcze widać nawet, zobacz, że są szparunki, nie?
A co to jest te pomarańczowe?
No to taki jest właśnie taki element ozdobny. Dlatego on tutaj jest pokazany w oryginale, nie? Za ile, Wojtek, jest ten Simson?
Trzy tysiące i cztery...
trzy tysiące czterysta, tak? A tutaj mamy zarejestrowany motor, ten obok, co to jest za motor?
No tyle. To jest osa?
Nie.
Dwa, dwa siedemset kosztuje.
dwa tysiące siedemset, K pięć, a on ma trzysta pięćdziesiąt.
Szkoda, że tu nie ma więcej M Z.
No spokojnie, przecież dopiero przyjechaliśmy, także na pewno coś poszukamy. A tutaj gdzie jest gaźnik?
No, no, nie zadawaj mi tylko gaźniku.
No dobra, ale co gaźnik robi? Po co jest gaźnik w silniku?
Żeby przeprowadzał ol paliwo do silnika.
Do? Bardzo dobrze.
Rurką.
Tutaj wężykiem, nie?
No.
Chodź.
Ja wolę normalne gaźniki. Ale to...
Teraz byśmy musieli iść tam na drugą stronę, Wojtek. Chodź. I jedziemy pomału.
To są silniki?
No. Silniki.
Tu ja...
Silniki koła. Silniki koła.
Nawet rowery tu sprzedają.
Nawet rowery.
Jak ma siodełko.
Ciekawe rozwiązanie. Ale temu jest bardziej praktyczne.
Od czego to jest? Tato, od czego to jest?
Nie mam pojęcia, od czego to jest, Wojtek.
Włoski?
Czekaj, tutaj jest jakaś tabliczka znamionowa. Tak, ekspres, pan dobrze mówi, no.
Ekspres, ekspres.
Ek...
Przepraszam, na, na boku jest zapisane.
Aha, no.
Z prawej strony.
No, tutaj też jest na tym. Na tabliczce znamionowej. Express Werke A G. Buchjar dziewięćdziesiątego siódmego roku. Nie, dziewięćdziesiąt siedem pojemności. Źle powiedziałem. Idziemy, Wojtyła.
Tak jakoś mało motocykli, nie?
A co to jest?
Co?
No to ludziki jakieś.
To są takie jakieś ozdoby, widzisz, no. Takie jak pani siedzi na kibelku, pan robi siku.
Mm. <laughs>
Takie ozdoby, tylko delikatnie, nie? Śmieszne, nie?
No.
Idziemy. A to wiesz do czego jest? To tutaj?
To jest lina.
To są pasy do zabezpieczenia ładunku.
A to?
To lampa, nie?
Ale od czego?
To są wszystkie jednakowe.
Pokrywy. Zobacz, tutaj jakie mamy. Zobacz, taki ładny Simson.
O, tam jest samolot.
Taki jak ma wuja Rafał, tylko że taki w innym kolorze, nie? I wuja ma w oryginale całego.
Tam jest... Tu jest samolot.
Przepraszam, w jakiej cenie ten Simson? siedem tysięcy.
A to tam jest samolot.
No. To nie jest samolot, Wojtek, to jest y, wózek boczny. Od jakiego motocykla?
Od Junaka.
Od Junaka, o.
Maka.
Kuźnia Sułkowice.
Widzisz, jaki ładny tutaj wózek od Junaka. W takim nawet dosyć ładnym stanie, nie?
Tam jest zbiornik M Z. Ale tam jest zbiornik M Z.
No, tylko że od y, T S-ki chyba, nie?
No.
O, zobacz, jakie tu pan ma fajne kufry. No, kufry.
Ale my już mamy.
My już mamy kufry. Dobra, idziemy.
Ale nie zostało.
Idziemy, idziemy.
Powiem ci, że mało tu jest tych motorów.
Mało jest, mówisz, motorów? Zaraz na pewno jakieś będą, wiesz?
Tam stoją dwa.
Nic się nie łam.
O, tam są.
Dlatego tam pójdziemy w tamtym kierunku. Chodź. Chodź tu ze mną.
Oni będą to odpalać.
Nie wiem.
No ja nie chcę.
Tutaj mamy Simsona ładnego. Nie, nie odpalają.
Chyba napraw.
Simson z którego roku? Z pięćdziesiątego ósmego.
O, dwieście na godzinę.
dwieście na godzinę.
A to ile może jest?
Ile to może jechać?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt może jechać. Mhm, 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 mhm.
To nie ma nawet zegaru.
Idziemy, idziemy pomału. jedenaście. jedenaście dziewięćset.
Ładna maszyna, nie?
Tylko ze zardzewiała.
No wiesz, no. Trzeba by było jej poświęcić, Wojtek, trochę czasu. Patrz. Renowacja pojazdów.
O!
Tu jakie są piękne, nie? Pojazdy wojskowe.
Megafony.
No.
A to są jakieś armaty?
Nie, to są takie nosze, wiesz? Tutaj się ten, chorzy, chorzy leżą na takich noszach i wtedy jeden idzie z przodu, drugi z tyłu i może chorego przenieść. Chodź. Zapytaj się, Wojtek, tutaj pana, ile kosztuje ten silnik do W S-ki.
Ten?
Dalej, no. W jakiej cenie?
Nie.
No pytaj się dalej. W jakiej cenie silnik do W S-ki? tysiąc dwieście złotych. Patrz.
A kiedy mnie zapytasz coś o świecę?
No miałeś się zapytać, to się boisz.
Ale świeca!
Co świeca?
No o świecę!
Zaraz, zaraz, spokojnie.
A tamta używana za osiem dych.
Mm. O, tu pan ma jakieś ładne W S-ki, Wojtek, zobacz. Dzień dobry. W jakiej cenie tutaj te W S-ki, ta pomarańczowa? siedem i pół tysiąca. A ta tutaj? Trójka? Cztery. A ta? trzy i pół tysiąca. I tu mamy też W S-kę. To już z pięćdziesiątego któregoś, nie? pięćdziesiąty dziewiąty. A ta w jakiej cenie? sześć i pół tysiąca. No ładna maszyna. Dziękuję bardzo. Chodź, Wojtek. Rama z dokumentami.
Chyba jak tam jest dziwny motor. A jaki ma ogromny zbiornik.
No to taki, powiem ci, że takiego motorka jeszcze nie widziałem.
On ma a zbiornik.
No, ale nie, do... nie dotykamy, nie, Wojtek?
Ma zbiornik dotąd,
Nie.
ale tu nie ma nic. Więc ma zbiornik dotąd.
Tu mamy Hondę.
Ma jaki niebieski motor.
A to? Dzień dobry. <clears throat> To jest e, Parilla, tak? To coś włoskie, francuskie? Włoski motocykl. Kurczę. To jaka to jest pojemność?
E, tu jest stówka. Chodzący? To on na chodzie jest?
Prilla.
Nie wiem, wiesz.
Z sześćdziesiątego roku.
Takiego nie było na świecie.
No, nie było. W jakiej cenie tutaj?
Eee, siedemnaście.
siedemnaście.
Tak.
Same takie widzę. Honda, tutaj mamy Lamberta, a ta Lamberta?
Lambretta, tak.
Lambretta? W jakiej cenie?
osiemnaście.
osiemnaście.
No to jest chyba jakiś sprzęt za wschodniej granicy, tak?
Dokładnie.
Masz dokument?
Coś tam jest jakiś papier do niego, ale no to nie, nie, nie ma w tym momencie, a, a u poprzedniego właściciela jeszcze jest, ale jest stary jakiś dokument, więc znaleźć.
No.
Stary dowód rejestracyjny.
osiemnaście tysięcy.
Ale na żółte tablice idzie go zarejestrować.
No bez problemu.
No weź panu wytłumacz, bo ty wiesz lepiej, bo...
On ma dwie świece.
Na żółte bez problemu, na żółte to, to nawet dokumentu wam nie
No na, zaby... na zabytek to ceny tam w granicach tysiąca złotych, nie?
Chodzący jest?
Słucham?
Chodzący, działający taki bardziej?
No był chodzący, działający, to jest niby do odpalenia taki, nie? No, w ten sposób. No nie, teraz...
Ładnie wygląda, trzeba porobić jeszcze, nie?
No, no, no. Trzeba by go doregulować.
Ładnie to łańcuch, wszystko w osłonie już, nie?
A konkretna rozmowa to za czwórkę.
O. Ładnie. Dobra, dziękujemy bardzo.
A się?
Chodź, Wojtek. Widziałeś, jakie fajne włoskie sprzęty? O, tutaj zobacz, mamo, do sprzedania kłada.
A czemu on ma z przodu wydechy?
To nie są wydechy, to są takie, wiesz, takie orurowanie, nie? Romet i C Z. Romet mamy ile? trzy dwieście. C Z sto siedemdziesiąt pięć, dwa osiemset bez dokumentów. Chodź, Wojtek, na drugą stronę, bo my tutaj nie, nie ogarniemy tego wszystkiego. Musimy iść raz z jednej strony, a potem pójdziemy z drugiej.
Tam są jakieś starożytne auta.
Starożytne auta.
O, patrz.
Co? Motorynka piękna, nie? Idziemy ją obejrzeć?
No.
Tylko ostrożnie, żebyś nic nie uderzył, tak?
Nie, nie, mówiłem trzy dychy.
M Z.
Pokaż. Nie, już się kurwa zgnity u góry.
dziewięć trzysta. Co?
Kurwa, zanieś mu go za darmo.
No, ale T Z-ki, no, sto pięćdziesiątki.
Kurwa, weź, będziemy się z tym tarabanił, cięcie.
Ej, raczej ja takiej nie chcę, bo ona ma za wysoko wydech i opada.
Czemu? <laughs> Przestań. Ej, ale tylko raz byś się oparzył.
Nie, więcej.
Mówisz, że więcej razy?
Tak.
Ładna, piękna motorynka, nie?
Ja bym chciał niżej.
Smacznego! Chodź, Wojtek. Motorynka fajna, nie? Dobra.
No ja już myślałam, że to nie ma jednego koła.
Yy, wychodzimy tutaj ostrożnie tylko, żebyś nic nie trącił. Ostrożnie, uważaj pod nogi.
Rób, rób.
Idziemy.
Zbiornik.
Zbiornik.
M Z.
Wydech.
No ale najpierw muszę wiedzieć ceny, bo jednemu zrobiłem dzisiaj kubkę i jak mi wyjebał i mi opuścił, kupiłem części za półtora tysiąca, a on mi
Masz sześćset i tam chciałem dwieście pięćdziesiąt.
To jest takie twoje M Z-y.
opuścił.
Tak, to jest od dwieście, od dwieście pięćdziesiąt.
Wychodzi osiem stów. Dołożę ci widełki do kosza.
Abyś chciał może tak.
Może taki? To jest od W S-ki akurat.
Które te?
W jakiej cenie wydech do dwieście pięćdziesiątki?
A skąd
Dwie stówy.
Dwie stówy.
kupisz?
Dwie stówy. Idziemy dalej, Wojtek. Tu mamy całą hałdę silników. Pamiętaj, żebyś uważał pod nogi, nie? Żebyś komuś coś nie, nie uszkodził.
Nawet można tu auto kupić.
Mówisz?
No.
Że można? Ale chłodno, nie? Powiem ci, że też żałuję, że...
A M Z-ka jest na obrazie.
No. M Z K jest.
Tam jest nawet żółta M Z-ka.
Bagażniki boczne.
M Z-ka nie, to nie.
Jakie się?
To jest książka z naprawami.
No, zamy kosztuje i trzydzieści do kogo?
To kupisz mi jedną książkę?
Przepraszam, w jakiej cenie te bagażniki boczne? dwieście siedemdziesiąt?
Nie wiem, to ja nie wiem, co to jest. A, no to mam, ale to kosztuje dziewięćdziesiąt złotych kosztuje.
O Simpsona.
dziewięćdziesiąt złotych, a trzydzieści pięć tureckie.
W jakiej cenie? Zajęty rozmową pan.
To rodzaje ci pokażę.
Dobra.
Mama, to to, tu kup mi takie coś, bo tu są, bo tu jest moja wymarzona M Z-ka.
No, jak będziesz miał swoją M Z-kę, to ja ci kupię. Dobra. O, tu są, widzisz, jakieś inne jeszcze książki fajne, zobacz. Od Simpsona.
Mogę sprawdzić?
Ale ostrożnie, dobrze? Ostrożnie. Tu jest książka od Simpsona, zobacz, jaka piękna.
A ta?
sto procent to z D D R-u, osiemdziesiąty dziewiąty plany.
Wojtuś, ostrożnie, tak?
Kiedy jeszcze nie istniały
Zobaczymy, czy tutaj nie ma od M Z-ki, kurczę, może. Tu są same Simpsony. <laughs>
akurat na
Przestań. dwadzieścia pięć
No tak.
od Simpsona.
kolego po to nam, jak jedziemy na Wrocław, bierzemy
I F A. Dobra, Wojtek, odłóż ładnie.
osiem tych dawaj jedziemy.
Odłóż. Tutaj ładnie. Przepraszam, te bagażniki boczne w jakiej cenie?
Jak?
Bagażniki w jakiej cenie?
Zależy do czego.
No to są tutaj do dwieście pięćdziesiąt, nie?
dwieście pięćdziesiąt do T S-ki. O, to jest dwieście pięćdziesiąt E T Z. No nie, to skuter jest. To jest T S K, a to jest E T Z.
Mhm.
O, E T Z, ale trzysta pięćdziesiąt złotych kosztuje.
O, to jest od trzysta pięćdziesiąt złotych, dobra, para.
Złote, oryginalne.
Super, dziękuję bardzo.
A do T S ki do Jawy są te straże?
To ja by nie. M Z, T.
Widziałeś? Ile pan mówił? dwieście siedemdziesiąt, nie? To tata kupił za sto pięćdziesiąt i tak musiałem przerobić. Tarararara. Tu mamy jakieś sprzęty.
O, mi się by nadał taki rower.
Co?
Mi się by nadał nawet.
Papiery od C dwa dziewięćset.
W S K tutaj mamy. Po, ostrożnie, ostrożnie, Wojtek. Tu mamy Jawę. Jest dowód sześć dwieście.
A to jest Romek?
No, to jest... To jest właśnie co to jest, kurde, ale chyba jakiś Romet. Tak mi się wydaje, ostrożnie.
No, lepiej wiem od ciebie.
Ty mówisz, że wiesz lepiej ode mnie. I tutaj mamy za dwa siedemset. O, a W S K mamy za dwa, za dwa tysiące. Idziemy.